Ech. Idziemy zwiedzać stary domek. Stary jakiś. Na trasie turystycznej. Widać, że poniszczony. Opuszczony. Tak, pokażę wam główne wejście, główny luk. Pykniemy sobie foteczkę od razu. Pach. Taki domeczek. Idę sobie zobaczyć, co tu jest. Trochę się to trzęsie. Stanąć się dało. O, panie! Co tu jest? Dziura w suficie. Nie wiem, czy to ktoś wyrwał, czy to samo tak się zapadło. Łóżka stare, tu jeszcze jakiś pijaczek mógł się przespać. Byłem ostatnio w Gdyni, w takim dużym nieużytku, to tam pijaczki pod schodami spali, także, także tu by chociaż łóżko mieli. Zobaczcie, jakieś łóżko stare, dziura. To ruina. Ale co, to się z zewnątrz wydaje większe, szersze jakieś, a tu takie jakieś, jakieś takie wąskie. Nie wiem, bo coś tu jest oszukane metrami. Tam dalej nie wchodzę chyba, bo... A nie, tam jest okno już, no. Idziemy zobaczyć do piwnicy jeszcze, co?
Fotel!
Fotel w jeziorze! Przybliżymy. Tak, jest znalezisko. Idę zobaczyć pod spód.
Ja też.
Też idziesz? To chodź. Poszukiwacz skarbów. Ach! Zobaczymy, czy tam są jakieś skarby. Piwnica jest. Schody są nad jeziorko. Domek opuszczony.
Kalma jest.
Co jest? Karma?
Kalma, ale pusta.
<laughs> No tutaj coś. Coś się tu nazbierało, tych śmieci różnych. Tu za mną nie idź, będę sobie tu od, od wejścia tak jakby.
Ja może jakaś.
Tu nie wchodź, synek, w te śmieci. Tu są śmieci same. Jakieś wentylatory stare.
Można je sprzedać.
Sprzedać? Nie, to jest ruina, synek. To by można rozebrać i na deski wziąć do spalenia. Ognisko duże zrobić.
Ale że to jest w lesie, to nie bardzo. Fajne, klimatyczne miejsce. Jakby ktoś był <laughs> zainteresowany, można sobie, można sobie przyjechać na, mie- na miejscówkę i rozbić namiot. Trzeba by trochę uprzątnąć namiot, rozbić.
A coś tam było?
No piwnica, śmieci, graty.
No, standard.
Główna. Fajny dom, szkoda, że prądu nie ma. Tak by się można osiedlić. Dobra, idziemy dalej na wycieczkę. Ale idź tam sobie zobacz, tam pewnie nic nie znajdziesz. Ale zaspokoić możesz ciekawość swoją. Tutaj zobacz, jak tu fajnie jest. Jakby tu zrobić jakąś linkę, tyrolkę do wody i wziu! No wystarczyłoby jakiś porządny ciężarek, kotwicę gdzieś tam dalej wbić.
Tak.
Linkę przeciągnąć i można zjeżdżać. Grzyb na ścianie.
A, co ty tam znalazłaś?
Dobra, zawijamy.